Siemaneczko, Zwykłydeczku, witam serdecznie. Jak mi dzionek minął, wiesz co, to trochę mi smutno przez to, że auto mam w naprawie i przez to, że zdaję sobie sprawę, że ta naprawa najprawdopodobniej będzie mnie dużo kosztowała. Ja poza tym jestem z tych osób, co to uważają, że samochód jest członkiem rodziny, więc tak trochę jakbym miał chorego członka rodziny. No i mi smutno, nie? Dobra, chyba pójdę za Billem, bo on wydaje mi się, że idzie na słabszą lupę. No dobra. Ktoś zaczął robić gena, który jest ożygany. Dobra. Gdzieś tu byli na bank. O! No jelo, byku. Pierwszy gen skręcony, fuck. Szybko. No dobra, wszyscy ranni na maksa. Więc zaczynamy zabawę. I myk jest taki, że tutaj jest ta, ale gdzieś tu jeszcze widziałem drugą osobę. Także powiedzmy, że jakiś start mamy. Szkoda tylko, że będzie on dosyć ciężki. Mam cię. A ty czego? Mam cię. Ale plaga napełnia ludziom brzuszki, gdy są głodni. Weź! Weź. Dobra, typie. Kiedy naciskasz 17 razy R, żeby puścić typa. Ech. Dobra. Spróbuję tego Billa. Co za typ! Dobra, tamten uciekł gdzieś na górę. To tamten niech się wykrwawia. Ale drugiego Unbreakable'a nie masz, ziomek.
Mam cię. Siemanczko Beato, witam serdecznie. Dobra, tą podniesiemy. Czy tobie się nudzi? Jak się rzuca tymi sztyletami Trickstera na Xboxie? Pewnie ciężko. Dobra, idę po tego gena, bo ktoś go kręcił. W sumie mają też dosyć niezły progres już na nim. Dobra. Bawimy się w slug. Będzie 1 za 1. Dobra. Jednego Unbreakable'a już zużyli. Okej.